Czy pan, czy pan teraz robi, yy, przepraszam, idiotkę ze mnie czy z widzów?
Sędzia jest w boksie.
Się po głowach.
Czy pan,
Czy pan chce
Nie,
A pan Sośnierz postanowił udawać trola, który siedzi i mówi, a w sumie jak się biją po
powiedzieć?
ale no nie, niech pani, niech mnie pani nie obraża, tylko niech pani wytłumaczy, na czym polega istotna różnica między boksem a biciem się w oktagonie.
głowach, to jest taki sam sport jak... Bo, jak... Nie! Szanowny, szanowny panie, pan...
Ale my nie mamy, my nie jesteśmy partią ludzi, którzy lubią albo nie lubią ustawek w lesie. To każdy może mieć swoje zdanie.
A ja panu powiem, nie, a wie pan co?
Przecież to jest ostatni problem tego kraju, ostatni problem tego kraju, że ludzie, którzy chcą się bić, się biją.
Nie.
Problemem jest to, że ludzie, którzy nie chcą się bić, to czasami są atakowani.
Otóż, otóż nie, dlatego że niech mi pan powie...
Na przykład przez nielegalnych migrantów.
A,
Ale
Pani Agnieszka Gozdyra coraz częściej zachowuje się gorzej niż Wysocka Sznepf, jak typowy funkcjonariusz polityczny, a nie dziennikarz. Dziś obrażała Dobromira Sośnierza, ponieważ miał inne zdanie na dany temat niż ona i jej linia polityczna. Nie zapomnij też zasubskrybować kanału i kliknąć w dzwoneczek. To bardzo ważne, ponieważ tylko wtedy dostaniesz powiadomienia o nowych materiałach. Za zaangażowanie w postaci lajków i komentarzy bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam na materiał.
To jest przerażające.
Ale, ale muszę jednak zapytać pana Dobromira Sośnierza, bo jako żywo to lider y, Konfederacji, pan Mentzen. Przecież to się wszystko zaczęło od tego słynnego castingu część pierwsza, gdzie, jak, gdzie, gdzie się pojawił pan, y, pan Nawrocki. To pan Mentzen ujawnił, że od wspólnych znajomych to wie i wyznał, że mu to imponuje. Czy panu też to imponuje, panie pośle?
nie, że imponuje, ale nie uważam, że boks, czy judo, czy inne, wal...
No ale przecież nie o tym rozmawiamy.
nie inne sytuacje.
Przecież nie o tym rozmawiamy.
Mówi pani o sytuacji, kiedy ludzie umawiają się na to, że będą się okładać. No to właśnie to się nazywa boks na przykład.
Rozumiem.
Więc, więc nie uważam, że póki chcącemu nie dzieje się krzywda.
Czyli dla pana jak się umawia kilkudziesięciu mężczyzn naprzeciwko innych kilkudziesięciu mężczyzn i umawiają się na to, że będą się bić gdzieś tam, to, to jest to boks.
Tak. Mnie to nie, nie, mnie się to nie podoba, mnie się to nie podoba.
To jest to boks.
Nie boks, to jest inna dyscyplina walki, ale no ta ustawka to się nazywa.
Jaka? No nie ma takiej dyscypliny walki jak ustawka. Pan powiedział boks, judo, to są dyscypliny.
No jest właśnie, o niej rozmawiamy.
A jaka to jest dyscyplina, jak się umawia kilkudziesięciu...
To jest po prostu nieolimpijski sport. To jest sport nieolimpijski.
Słucham? Jaki?
No ustawka, to jest sport nieolimpijski.
I to, ale to jest sport dla pana, tak?
No nie, póki ludzie umawiają się dobrowolnie na to chcącemu nie dzieje się krzywda. Tak, to jest ostatni problem Rzeczpospolitej. Ludzie, którzy, możemy to różnie oceniać, mi się to, jak powiedziałem, nie podoba, ale to jest ostatni problem tego kraju, ostatni problem tego kraju, że ludzie, którzy chcą się bić, się biją.
A ja panu powiem, nie, a wie pan co? Nie.
Problemem jest to, że ludzie, którzy nie chcą się bić, to czasami są atakowani.
Otóż, otóż nie, dlatego że niech mi pan powie...
Na przykład przez nielegalnych migrantów. Ale oczywiście nie tylko.
A, dobrze. Rozumiem.
To jest problem. To problem jest to, że państwo używa czasami przemocy. Policja używa przemocy w sposób nadmierny albo nieadekwatny do, do, do sytuacji.
Wspaniale pan skręcił. Wspaniale pan skręcił w totalnie boczną i ślepą uliczkę. Ci ludzie, ci ludzie, którzy się umawiają na bicie i tam się biją na różne sposoby, jak im się dzieje krzywda i jak lądują gdzieś później, to się leczą na czyj koszt, panie pośle?
Nie, to jest, to jest właśnie właściwa uliczka. Chcącemu nie dzieje się krzywda. A ci bokserzy?
Nie pytam o bokserów teraz, tylko pytam pana o tych z ustawek, jak są, jak są połamani, mają jakieś wstrząśnienia mózgu.
Ale to jest to samo, no. No dobrze, ale jak się, a jak się sportowiec...
To się, to się z czego oni leczą? Z naszych składek przypadkiem?
A sportowiec z czego się leczy?
Ale to nie jest sport, panie pośle. Przypominam panu...
Ojej, no zwał jak zwał, no chodzi o zasady, tak? No, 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 jeśli ludzie się umawiają na jakąś tam aktywność, następnie jeden z nich jest poszkodowany, oczywiście, że jak, jakby to był mój wymarzony kraj, no to by było zastrzeżenie, że ci ludzie na przykład, którzy dobrowolnie narażają się na niebezpieczeństwo, to być może również sportowcy, powinni się ubezpieczyć tego niezależnie, że N F Z tego nie refunduje.
Sekundkę. Bo
I okej, no tutaj możemy na ten temat dyskutować. Także czy ludzie, którzy podejmują świadomie ryzykowne działania, nie powinni być wyłączeni spod powszechnego ubezpieczenia, tak? Okej. Natomiast to, to jest zupełnie odrębny problem. Samo to, czy to jest złe, czy to jest dobre, to już przede wszystkim decyduje o tym wola zaangażowanych stron. Dopóki zaangażowane strony zgadzają się na jakąś aktywność, no niektórzy lubią tam dostać w tyłek na przykład, no to niech sobie tak robią, naprawdę. To nie moja sprawa. Sprawą państwa jest ingerencja w, w konflikty, w których między obywatelami, w których nie ma konsensusu, tak? Kiedy jeden siłą coś próbuje.
pan brał udział w takich ustawkach?
Nie, powiedziałem, że ja to nie.
A jakby pan miał na przykład syna i on by brał udział w takich ustawkach, to pan byłby, nie wiem, dumny, byłoby to panu obojętne, czy...
Nie, wolałbym, wolałbym nie.
A dlaczego?
Wolałbym nie, ale to...
Przecież to ja chcącemu się nie dzieje krzywda.
Ale ja bym, tak samo nie chciałbym, żeby był bokserem.
Ale on by chci- chciałby się bić, panie pośle, z innymi, no.
No to jakby chciał, to bym się zastanawiał, ale ja bym... Ja, pani, pani, pani pyta o moje upodobania.
Ale odradzałby mu, ale odradzałby mu pan to, czy nie?
Słucham?
Odradzałby pan to swojemu dziecku na przykład, czy nie?
Raczej bym odradzał.
Ale dlaczego?
Podobnie odradzałbym picie alkoholu na przykład, ale nie uważam, że powinien być nielegalny. Ja nie piję, sam potępiam, ale sprawa...
Ale dlaczego by pan odradzał? Przecież, przecież, przecież wy to pochwalacie. Pani Zajączkowska-Hernik powiedziała, że jako kobieta i matka patrzy na to tak, no ale to jest pana koleżanka z partii.
Ale ja nie jestem panią Zajączkowską Hernik, ja jestem Dobromirem Sośnierzem. Ale my nie mamy, my jest, nie jesteśmy partią ludzi, którzy lubią albo nie lubią ustawek w lesie. To każdy może mieć swoje zdanie. Przecież to mamy jed, wspólne zdanie takie, że to jest chcącemu nie dzieje się krzywda. To jest nasze wspólne zdanie. A czy komuś się to podoba, czy się nie podoba?
Rozumiem.
Mamy różne zdania. Mnie się nie podoba. Boksu?
Słucham?
Polsat nie transmituje boksu?
Transmi- dokładnie. Te, te, też pani stacja transmituje tego
Ale czy pan...
Pan mógłby
typu walki.
Ale w boksie jest
Przepraszam,
zostawić naprawdę boks w
sędzia.
przepraszam, czy
spokoju.
Sędzia jest w
Pan się
pan, czy pan teraz
boksie.
kompromitujecie.
robi, yy, przepraszam, idiotkę ze mnie czy z widzów?
Pan się
Czy ja mogę...
Czy pan chce powiedzieć,
kompromituje.
Nie, poważnie pytam.
Ale pan się kompromituje.
proszę się nie kompromitować, bo nie rozmawiamy teraz o
Dlaczego? Ale proszę nie używać,
Pan się kompromituje.
Pani
proszę
sporcie, nie
redaktor.
nie używać emocjonalnych argumentów, tylko logicznych.
rozmawiamy teraz, nie rozmawiamy teraz o sporcie, tylko, tylko rozmawiamy o tym, tylko rozmawiamy o tym, że się spotykają bandy po to, żeby się bić.
Dlaczego nie? Dlaczego nie? On też polega na biciu się. O przemocy. A jak jeden na jeden, to już jest spoko.
Pani redaktor.
A potem te bandy
Więc pani mnie,
I proszę nie opowiadać,
popełniają inne
Ale to jak...
pani mnie
proszę nie opowiadać
przestępstwa.
Czyli
zapytała, czy ja jestem fanem
o tym,
to chodzi...
bójek. Czy ja mogę dokończyć, bo...
proszę nie, sekundkę, proszę nie opowiadać o tym, że to są sportowcy.
Czyli problemem jest ilość, czy problemem jest bicie się?
To nie są sportowcy, nie mają reguł, nie mają sędziego.
Proszę nie nazywać bandytów sportowcami. Będę panu wdzięczna.
A ja nie, ja nie nazwałem, to jest zwał jak zwał, obojętne, ale
Super.
Czy mogę dokończyć, pani redaktor?
jest to to samo, moralnie nie ma różnicy.
Czy ja mogę dokończyć?
Jeszcze jedna rzecz.
Pani co mnie oburza? Mnie oburza pogarda wobec ludzi słabszych, wobec ludzi biednych. To, co zaprezentowała dzisiaj pani Gajewska. Zobaczcie państwo. Córka milionera, która jeszcze ciągnie jak odkurzacz pieniądze publiczne na mieszkanie, na kilometrówki, przyniosła starszemu człowiekowi worek ziemniaków, selfie sobie z nim robi i myśli, że to jest jeszcze w ogóle pomocne w kampanii Rafała Trzaskowskiego. To mnie oburza. Tak ci ludzie, drodzy państwo, myślą o Polakach. Ta pani ma gigantyczne pieniądze i worek ziemniaków przynosi Człowiekowi schorowanemu starszemu. To jest Platforma Obywatelska.
Myślę, myślę, że pan poseł się do tego odniesie za moment.
To mnie oburza, a ta hipokryzja wasza tylko do tego dochodzi, pokazuje po prostu wasze podwójne standardy.
Po pierwsze, panie pośle, nie pokazujemy freak fightów.
Ja nie mam z tym problemu. Może teraz już nie, ale pokazywaliście.
Nie pokazujemy freak fightów.
Pokazywaliście te mordobicia,
Ale co za różnica?
Jesteśmy stacją, która kocha sport i
Mogę?
ale ja też kocham sport.
promuje zasady, i, pro, i promuje zasady fair play.
A czym się różni sport polegający na biciu się po głowach od...
A pan Sośnierz postanowił udawać trolla, który siedzi i mówi, a w sumie jak się biją po głowach, to jest taki sam sport jak...
Ale no nie, niech pani, niech mnie pani nie obraża, tylko niech pani wytłumaczy, na czym polega istotna różnica między boksem a biciem się w oktagonie.
Bo jak... Nie! Szanowny, szanowny panie, pan obraża inteligencję widzów, twierdząc, że na ustawkach spotykają się jacyś bokserzy.
No. Nie powiedziałem, że spotykają się z bokserzy. Pani chyba obraża inteligencję widząc.
Powiedział pan o bokserach kilka minut temu.
Powiedziałem, że to jest to samo od strony moralnej, a nie, że to są bokserzy. Powiedzieć, że to jest to samo pod względem moralnym, nie jest powiedzieć, że to jest to samo.
To jest to samo od strony moralnej, tak? Jak się spotykają bokserzy w ringu i kibole na ustawkach.
Tak.
To samo.
Dokładnie to samo.
Pa...
To są też ludzie, którzy...
A nie było takich bokserów, którzy źle skończyli?
Słucham?
A takich bokserów nie było czasem, którzy źle skończyli?
Ale pan myli sport z ustawkami, naprawdę, to jest, to jest dramat.
Ale no właśnie pan, pan daje jako argument, że, że tam czasem ktoś zginie.
To jest dramat, tak, tak.
Czy nie zdarza się to w sporcie zawodowym?
Tak, znaczy wie pan co, pan naprawdę myli, pan nie ma pojęcia. Mówi pan o oktagonie, o ringu, pan poseł mówi o M M A, czyli o gali F E N.
Ale niech pan, niech pan nie recenzuje mojego pojęcia, tylko niech się posługuje. Pana bezradność logiczna jest naprawdę rozbrajająca.
Naprawdę, naprawdę, naprawdę absolutnie nie jesteście w stanie, nie jesteście w stanie rozmawiać merytorycznie na temat sportu.
Nie ma, nie ma pan żadnych argumentów, tylko potrafi pan obrażać, potrafi pan obrażać rozmówcę, a nie ma pan żadnych
Znaczy, jakby to, to, to ręce opadają,
To jest, to jest
argumentów do tego, no.
państwo to oglądacie.
Platforma.
Znaczy to jest, to jest, ale wy mylicie boks z M M A, mylicie ustawki i świat zorganizowanych grup
Wy nie jesteście w stanie merytorycznie. Oni są merytoryczni, a wy nic się nie znacie. Proszę pana.
Nie, posługuję się analogią.
przestępczych z boksem.
To jest podobno najprostsza forma rozumowania, ale widać za trudna dla pana.
Znaczy to według, według pana posła czy byłego posła jest to analogia. Znaczy nie, ja ręce spadły.
Tak, na tym polega analogia, że się porównuje dwie różne rzeczy, podobne pod pewnym względem.
Znaczy jeżeli mamy kontuzję w sporcie, w piłce nożnej, w koszykówce czy w boksie, to pan porównuje,
Na przykład dwa do czterech ma się jak trzy do sześciu. To nie znaczy,
Nie, ja
pan
że dwa równa
przepraszam, ja to,
porównuje to do,
się trzy.
przepraszam, ja to przerwę.
pan porównuje to do ustawek.
Przepraszam, ja to przerwę, dlatego że nie pozwolę, żeby ta dyskusja skręciła, bo to jest klasyczny taki zabieg, żeby sprowadzić sprawę do absurdu, ponieważ w sporcie zdarza się
No.
Ale państwo sprowadzacie
kontuzja.
A ja mogę jeszcze jedno, jedno
Nie,
do absurdu.
zdanie?
ponieważ pan Sośnierz chce powiedzieć, że w sporcie zdarza się kontuzja, że w sporcie zdarza się kontuzja, więc nie ma problemu.
Zamiast o, zamiast o sensowny, zamiast o postulatach kandydatów gadamy o tym, czy ktoś się bije po lasach. Co to ma za znaczenie?
Tak, bo to pana lider mówi, że imponują mu ustawki w wykonaniu kandydata na prezydenta.
No to trudno, no to tak. No i, no i co z tego?
Imponują mu.
No to nie mu imponują, a pani nie imponują i tyle, no.
A ja pana pytam, jak mają nauczyciele mówić młodym ludziom, że przemoc jest zła?
Jednym coś imponuje, im, im drugim nie imponuje.
Super. Przemoc jest zła, czy jest dobra, panie pośle?
Z, jeśli jest, odbywa się bez zgody drugiej osoby, to jest zła oczywiście.
Mhm. Bez zgody drugiej osoby. A no, tak w ogóle poza wszystkim jest...
Tak. Ale chcącemu nie dzieje się krzywda, tak jak powiedziałem.
Czyli bójki są, że będziecie chcieli pracować nad, nie wiem, legalizacją bójek, tak? Bo dwie strony się zgadzają i, i się biją ze sobą na ulicy,
Nie, uważam, że to, uważam, że to jest ostatni problem Rzeczpospolitej, jak
Ja
na, na chodniku.
powiedziałem, ale
jestem, ja szczerze mówiąc, wie,
Znaczy nie dla mnie, myślę, że i dla wielu
nie miałbym nic przeciwko temu.
widziałem...
Czy ktoś zakłóca bójką, czy w inny sposób, to, to, to nie ma większego znaczenia.
Ale przecież chcącemu się nie dzieje krzywda.
Tak ważne, że jeśli...
Oni chcieli się tam spotkać i się prać.
No to ci, którzy chcą, to niech się biją w miejscu, w którym nie przeszkadzają innym. Nie na autostradzie, nie na rynku, tylko na przykład w lesie. Niech będzie święty spokój.